Przyjechałem z takimi oczekiwaniami, żeby zrobić mieszkanie, które spełni takie podstawowe kryteria, żebym mógł na tym zarobić, a jednocześnie chciałem rozwiać swoje wątpliwości, jak rozmawiać z najemcami, to znaczy z właścicielami, żeby mi to wynajęli, bo dotychczas jednak było to tak się rozbijałem o taką barierę, czy to będzie dla studentów, czy to dla mnie.
Przyjechałem tutaj na szkolenie już z pewnymi doświadczeniami w wynajmie własnych mieszkań na pokoje. Chciałem się dowiedzieć, jak mogę to zrobić też na podnajem, aby włączyć to w swoją strategię inwestycyjną i zmaksymalizować swój cash flow.
Oczekiwania to było przede wszystkim dowiedzieć się coś więcej na ten temat niż tylko to, co można gdzieś tam pobieżnie poczytać w internecie. Poza tym Piotr Hryniewicz jest to marka sama w sobie, rozpoznawalna w Polsce i nie ukrywam, że z wielką ciekawością tutaj przyjechałam, zarówno do Piotra, jak i oczywiście do Mateusza Brejty. Chciałam zacząć moją przygodę z podnajmem i chciałam, zanim to zacznę robić, wolałam się do tego przygotować teoretycznie. Po prostu taki mam sposób działania, że najpierw wolę się czegoś nauczyć i później, żeby nie popełniać błędów osób początkujących.
Poszerzenia wiedzy, jak robić podnajem, tak aby to było optymalnie rentowne.
Na pewno kwestie związane z kontaktami z tymi właścicielami mieszkań, tak? Znaczy to, jak podejść do tematu, o czym rozmawiać, jakich argumentów używać, no to na pewno jest istotne, zwłaszcza że właściciele mają nieograniczoną wyobraźnię, jeśli chodzi o mnożenie problemów, także przygotowanie się na jakąś część z nich na pewno daje taką większą pewność siebie w rozmowie.
Po zeszłotygodniowym szkoleniu z nieruchomości uważam, że te tematy idealnie się dopełniły, bo wtedy brakowało mi jakby co mam wstawić w te pokoje, jak rozmawiać, jak negocjować, a tutaj dostałem te dodatki i myślę, że każde z tych szkoleń jest dobre, potrzebne i jest całością. Nie jestem w stanie powiedzieć, co jest dokładnie takiego.
No na pewno sposoby rozmowy z właścicielami mieszkań, jak zbijać obiekcje czy wątpliwości właścicieli, na co zwracać uwagę, jak Przygotować umowę takiego najmu od właściciela, żeby były zapisy chroniące obie strony, bo wiadomo, chcemy win-win generować, a nie, że wszystko jest dla nas.
Tak, było bardzo konkretne, bardzo praktyczne. Właściwie byłem na wielu szkoleniach z różnych obszarów i to było właściwie jedną wielką praktyką, a nie teorią. Myślę, że radzenie sobie z tymi zastrzeżeniami ze strony właścicieli to jest największa zaleta.
Czuję się uzbrojona na pewno w mnóstwo wiedzy i mam taką pewność siebie, że teraz, że tak powiem w cudzysłowie, mogę iść w teren i rozmawiać z ludźmi.